Siemane maneczko, moi drodzy, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta i mieliśmy, powiedzmy, taki mały wypadek, a mianowicie zginąłem, ale już odbudowałem swoje imperium. W skrzyneczce mamy tutaj steka, kilofa, mieczyk, drzewka, mieczyki, wszystko co najlepsze. Także no, lecimy, moi drodzy. Na po- ale na szczęście udało mi się odbudować to. No i mamy już, że tak powiem, trochę, że tak powiem, nawet żelaza. Mamy owieczki, świeże mięsko. No i możemy wejść do naszego domku. I możemy zebrać też drewno, to jest taka moja mała jaskinia, jakby co. Takie moje tajne przejście, które prowadzi do tego jeziorka, oczka wodnego, czegoś w tym stylu. No dobra, niszczymy to drzewko. I teraz będziemy odbudowywać nasz domek. O, i mamy sadzonkę. Fajnie. Super. Dobra, moi drodzy, a więc zniszczyłem to drzewko. I teraz czy my możemy coś zrobić tutaj? Tutaj mamy patyczki. To będzie nam bardziej potrzebne. Mamy węgiel. Węgiel nam się przyda. I... A, musimy jeszcze przetopić to żelazo, bym zapomniał, ale od tego mamy oczywiście piecyki. Mamy piecyki. No i też mamy też steka. Mamy wszystkie materiały, możemy sobie coś zjeść jakby co. No i idziemy spać.
No i sobie śpimy. Budzimy się i się obudziliśmy. No i moi drodzy, możemy, jak już mówiłem, zrobić sobie kolejne mieczyki. No i co? Mamy nowe mieczyki. Oczywiście je schowamy w skrzyneczce, żeby nam ich nie zabrakło. No i mamy w zasadzie wszystko, co do szczęścia potrzebne. O, czarna owieczka, będzie śniadanko. I wełna pyszna. Yy, wełna taka fajna. O, tam w ogóle mam taki no piorunochron. Tak się widzicie, pięknie odbudowałem, chociaż wy akurat tego nie widzieliście. Ale mam tutaj fajny piorunochron. Tam jest. Widzicie? O, tam są jakieś koniki, jakieś krówki. No możemy sobie oczywiście odbudować nasz domek. No i w zasadzie nasz domek jest już prawie odbudowany. No już, że tak powiem, bardziej to trochę przypomina dom. Tutaj mamy wyjście. Tutaj mamy taką moją fajną jaskinię. Tutaj mamy trochę surowców. No i w zasadzie to byłaby, byłoby na tyle. Tam mamy pięknego konika, ale ja jeszcze siodełka nie mam. Nie będę go zabijał. Nie będę taki brutalny. Tutaj mamy taki, powiedzmy, że to był most. Bardzo ładny taki e, dziki, dziki most.
O. Tutaj możemy tutaj sobie dorobić takie co nieco, żeby to wyglądało jednak trochę lepiej. No i moi drodzy, ten most będzie przejściem na dach budynku. Tutaj nie będzie to tak do końca symetrycznie, no ale przejście jako takie jest. Tutaj jest dach. Tutaj jest też zejście. Bezpieczne. I znowu odbudowywujemy nasz domek. No i na tyle nam, że tak powiem, starczyło na razie drewna. Czy ja tu coś jeszcze mam? Mam sadzonki. No właśnie, dzięki tym sadzonkom drewna mamy zawsze pod dostatkiem. Tu sobie ich trochę nasadzimy, żeby było fajnie. I co? Co my możemy jeszcze zrobić? No możemy oczywiście zebrać to drewno i przerobić na kolejne deski. Chodzimy i odbudowa trwa. Tutaj pewnie będą drzwi, tak już planuję na przyszłość. Tutaj jest mój ogródek. Tutaj zbierzemy znowu trochę drewna. U, ja tego nie widziałem, ale tu chyba przed chwilą coś wybuchło. Ale chyba coś niegroźnego, bo zadało mi tylko pół serduszka. Może jakiś creeper albo coś takiego, chociaż creeper to w dzień to raczej by się spalił. No ale kto to wie. Dobra. Mamy znowu trochę tych deseczek. Te drzewa trochę też mi zarastają to mieszkanko. Tu jest wejście.
Mamy trochę drzwiczek. Tu zrobimy sobie takie drzwiczki. No. O, kurczaczki. Jakie piękne. Jakie piękne kurczaczki tutaj biegają. Jakieś krówki. No tak, nocy jeszcze nie ma. Dobra, moi drodzy, jest noc. Może pójdziemy sobie spać, się wyśpimy. Raczej, albo raczej przychodzi noc, jeszcze jej nie ma. Dobra, jest, śpimy. No i co? Czy tutaj się pojawiły jakieś potworki? E, tutaj potworków żadnych nie widzę. Ale wiecie, nigdy nic nie wiadomo. Hmm, hmm, hmm. Co by moglibyśmy tu wyprodukować? Możemy wyprodukować kolejny piecyk. Dobra, moi drodzy, mamy piecyk. I go sobie powiedzmy tutaj wstawimy. No i moi drodzy widzowie, będziemy może już pomału kończyć ten odcinek. Albo i nie, w pobliżu są zombiaki. Bo słyszałem taki odgłos zombiaka.
No gdzieś go słyszałem, gdzieś on jest, ale... Tylko teraz pozostaje pytanie, gdzie? Hmm, tu go nie widzę. Tu też go nie widzę. A ewidentnie go słyszałem. O! Kogo my tu mamy? Chodź tu. No chodź tu. No i moi drodzy, pięknie dostajemy expa. Specjalnie nam ten pająk nic nie zrobił. Ale wiecie co, ja ewidentnie gdzieś słyszałem tu zombiaka. Ewidentnie on gdzieś tutaj jest. I na nas czyha i myśli, że my go... że my nie wiemy, że on jest. Poszukam go. To jest się krówki się pasą. A my możemy z nich mieć mięsko i trochę expa. Hmm. Myślałem, że będziemy pomału kończyć ten odcinek, no ale jednak... No jednak mieliśmy tutaj parę mobów. I w sumie to mamy jeszcze, bo ten zombiak gdzieś siedzi. No moi drodzy, zombiaka nie znalazłem, ale jest za to jakiś handlarz tutaj. Zobaczmy, co on chce. No niestety kupiec nie jest tym zainteresowany, ale to nic. Dobra, moi widzowie, kończymy już ten odcinek, ale tak na serio. Subskrybujcie ten kanał. Do zobaczenia, cześć!